Witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z serii Przystanek z Minecraft, z tej strony tomsta919. I tak, krótkie informacje na sam początek odcinka to takie, że wybudowałem sobie basenik, właśnie on tam jest, przejście, zaraz wam go pokażę, a także mam kopalnię nową, w której znalazłem, zaraz zobaczycie co. No i sobie znalazłem też dungeon, z których było jedno ciastko, a drugie były składniki. No, znalazłem też dużo dyń, więc tutaj sobie zrobiłem takie dynie. No i tutaj takie z cobblestone'a, też taki sam daszek jak na domie. No i tak, weźmiemy sobie kilof, cyk, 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 cyk. Dobra. Jeszcze jak polowałem na szkielety, bardzo dużo polowałem na szkielety, miałem bardzo dużo kości. No. To zejdziemy sobie na dół, pokażę wam, aha, jeszcze farmę. Tutaj mam faremkę. Cyk, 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 cyk. Dobra, mamy farmę. No i tutaj mam takie. I tutaj mam chest, w których sobie odkładam nasiona i zboże. O, zboże mam tutaj. Dobra, no to schodzimy. Na hardcora, mam nadzieję, że nie zginę. O, dobra. Dobra, już wolę nie. Chciałem tutaj zrobić jeziorko, ale bardzo rzadko się trafiało. I widzimy diament. O, fajny diament tutaj jest na tym teksturpaku. A my ile diamentów? 4. Na razie nic z nimi nie będziemy robić. Dlatego, że mam dość dużo torczy. Pójdziemy sobie dalej tunelem. O Jezu. Później go rozszerzę. O, iron. No i tak, znaleźliśmy diamencik dość szybko. Czekałem na was, żebym mógł go sobie wykopać. Albo kamiennym. No. Cyk, cyk, bedrock. Ominiemy tego bedrocka niedobrego, który nam przeszkadza. Chętnie bym znalazł lawę. Nie wiem, czy mam wiadro. Chyba nie mam. No nie mam. 3 irona tam tylko było, o lol. Dobra, przynajmniej będzie kill off. O, gravel. What the? Lewitujący.
Fajnie. I hate. Nie znoszę gravelu. Tym bardziej w kopalniach. Flintek. Diamond! Haha, fajnie. Ale dzisiaj kocham gravel. Pierwszy raz w tym odcinku. <laughs> A dzisiaj kocham gravel. Fajnie. Diamond. <sighs> Szczęście. Cyk, sobie tutaj sobie oświetlimy więcej. O, jeden. Jeden to i tak dużo. I like it gravel. <laughs> Dobrze, żebym się popatrzył na ten sufit. Jak tu już tyle znalazłem diamentów, w sumie 5. Tutaj musi być teraz dość dużo surowców, no przynajmniej tak z tego wynika. Redstone na pewno się przyda. Do jakichś mechanizmów lub do torów. Albo do jakiejś kombinacji z pistonów. O, lag. Dobra. Fraps się ogarnął. Cyk. I cyk. O, tu mamy jeszcze. Na singlu, na innej mapce znalazłem bardzo dużą jaskinię, na której było chyba z 50 diamentów. Nie wiem, z 50 przesadam. Gold? Gold. O. Pierwszy raz w Minecrafcie chyba, jak gram, znalazłem pierwszy raz pierwszy diament, a później golda. Fraps, Fraps, ogarnij się. Fraps się musi ogarnąć. O. Będziemy mieli tory przyspieszające. Musiało go być oczywiście więcej tego golda. Ile go tu mam? 5? 4. No to nie róbcie sobie żartów. Iron.
4 ironu. Diament? Diament. <laughs> Nie no, fajnie po prostu. Mam dzisiaj farta. Znowu. Na tym teksturku fajnie wygląda ten diament. Nawet nice. Fraps mi się coś znowu nie ogarnia. Fraps. O, ogarnął. Pierwszy raz bez wyjścia ogarnął. Dobrze. Kopiemy i kopiemy. Z nadzieją, że znajdziemy jeszcze diament. Oj, z tym basenem to miałem przeprawę z tą wodą, naprawdę. Tam było przerąbane z tą wodą, ludzie. A mi się skończą kilofy? No. Jak mi się też ironowe skończy, to wyjdziemy. Ciekawe, jak to wygląda. Dość dużo. Bo jakbym... Albo nie. Jakby było, to by musiało być schodkowane zejście. To bym sobie zrobił kolejkę na sam tu i na przykład sobie zrobił z chestem, tak jak sobie zrobił na innym świecie. Wagonik z chestem i bym sobie wysyłał tam, na przykład jak już miałem pełny, to bym sobie wysyłał do magazynu. Tam mi prowadziła droga do magazynu. Na innym świecie. Ale to zanim mi się Minecraft usunął, to miałem. Węgiel? Nie. <laughs> To może być gdzieś lawa. Czasami jest warto to odkopać tą ziemię. Bo czasami mogą być diamenty przy ziemi, chociaż to by było dziwne, ale czasami mogą być. Dobra, jak ja tu teraz kopałem? Tak. Redstone. Nareszcie jakiś surowiec.
No i znowu Fraps, Fraps, proszę cię. Daj mi nakręcić. No, ogarnął. O kurczę. Jak będziecie chcieli, to piszcie w komentarzach, to podam wam link do tekstur paka. I od razu link, jak go zainstalować, bo tego tekstur paka instaluje się całkiem inaczej niż zwykłego. Także dla jasności od razu też, jak będziecie chcieli, to podam. O, jakie ciężkie życie skina. I tak, widzicie, a tu już wam pokazywałem. Mam nadzieję, że nie mam takiego ze sobą. Nie, dobra. Trzeba odcinek kończyć. Nie wiem, ile on tam będzie trwał. Ale chyba nie będzie zbyt długi. Co ja zrobię? Będę miał kabla, zrobię z nim sobie jakąś fortecę, nie? Jakąś małą fortecę sobie strzelimy gdzieś. I będzie gites. Git majonez. Zaraz mi się skończy. No dobra, skończyło się. Dobra, to wychodzimy. Dość dużo przekopałem. O, dobra. A, czy ja wiem, czy dużo. A nie, tutaj znalazłem ten diament jeden. A myślę, że to już było wyjście, wiecie? Cyk. A, spadłem. Fajnie. A tu było to ominięcie, jest noc? No, robi się noc. To się prześpimy i wykąpiemy się jeszcze w basenie. Bo jesteśmy pewnie brudni. <laughs> Już trzeba wyjść. Albo się ranek robi. A nie, pada śnieg? Tak mi się zdawało, sorry. O, i teraz mi będzie lagować przez to. Czekajcie. Spróbujemy dojść do domku. <laughs> Przy tych lagach. Zobaczymy.
Okej, idziemy z diamentem, idziemy z diamentem. Uwaga. Jest, udało się, zjemy sobie ciastko. No to ładnie nam się udała ta wyprawa. Było super. I cyk. I jeszcze się wykąpiemy w basenie. A, ależ pięknie. Zamkniemy sobie drzwi. Sorki teraz za te lagi, ale to przez ten deszcz mi tak zawsze. Dobra, no to dzięki bardzo za oglądnięcie odcinka. Fajnie, że nie ma nocy. Dobra, to cześć.